Się zabić, ale...
Bo głosem mi się pomyliło, mówiłem, że coś innego.
Mam plan. Dobra.
Aha, kurwa, oczywiście jakiś zodiak.
L?
Okej, nie wiem, co tu się wydarzyło.
Nie, nie.
O! O!
No naprawdę.
O! Nie, co się nie wydarzyło?
Co się tam kurwa dzieje?
O! <laughs> To była taka głupia.
Pierdziele.
No tu, ku- tu kurwa, mówię, że z gala tym z nożem biega.
O!
<laughs>
<laughs> Kurwa, kurwa.
<laughs>
Kto to tak dostał tak śmiesznie w główkę?
O, dostał wydamie! Ja dostałem od tego.
Już ci pomagam, Oran.
Kurwa, strzelaj! Muszę przeładować. <laughs>
<laughs>
Jest ktoś jeszcze?
Nie wiem, strzelaj ty na zmianę, bo już się skończyło.
Dobra, teraz ja strzelam.
Czekaj, bo mam plecy kurwa od typa tawką.
Jeden mit.
No właśnie.
<laughs>
Czemu sportowcy nie grają negewami? To jest najlepsza broń.
No.
Nie mam pojęcia, dlaczego to działa, ale...
Puszuj. Za babcią Stalina.
Po stopach i wyszło.
Właśnie.
Jak go zabijesz... O, reloaduje! Co?
Prawie.
<laughs> Ale zielony sobie mapę zwiedza, więc spoko jest.
Eee.
<laughs> Jak weszli chłopaka.
Może ty masz flesza, ale kula nie.
O!
O, chuj.
<laughs>
Ale asystka wleciała.
To by się spodziewał.
O, niemiecki wojak.
Mogę stać i po prostu trzymać w jednym miejscu.
No bo ma doświadczenie z pierwszej WŚki.
<laughs>
O kurwa, syn.
Tak wyglądają te całe akcje globalnej ofensywy?
Tak.
O kurwa, <laughs> jak
Kurwa, co to było?
Dobra. Nie, nie, nie! Szlak by to!
Ojej, oj, Eqyda.
Wygląda tak też?
O, oto, otoczony, otoczony.
<laughs>
<laughs>